Dzień dobry. Dzisiaj z serii Psycholog poleca. Psycholog poleca Dynamiczny mózg. Jest to książka Davida Eaglemana, która została niedawno wydana i którą generalnie bardzo polecam, ponieważ jest fascynująca. To znaczy w sposób fascynujący opisuje, w jaki sposób funkcjonuje mózg człowieka, jak bardzo jest plastyczny.
Funkcjonuje nasza pamięć.
Tutaj najnowsze teorie na ten temat, bo jest ich oczywiście wiele różnych. Tłumaczy, dlaczego starego psa trudniej nauczyć nowych sztuczek. I generalnie naprawdę warta poznania, warta przeczytania. Mam do niej pewne zastrzeżenia, które pojawiły się w momencie, kiedy autor zaczął opisywać taką konfigurację, pożenienie nowych technologii z mózgiem człowieka, zapewniając o tym, że rozwój technologiczny, zwłaszcza nanotechnologii, może pomóc na przykład osobom niewidomym czy niesłyszącym w tym, żeby ich mózgi zaczęły w pełni dobrze, prawidłowo funkcjonować. Opisane pierwsze eksperymenty w tym zakresie są naprawdę niesamowite, natomiast nie jestem inżynierem, nie jestem informatykiem, więc jednak te kilka stron, które budziły jakieś takie moje wątpliwości, zeskanowałam, posłałam znajomym, prosząc o opinię. No i tutaj opinie fachowe są takie, że autor poleciał. To znaczy, że to, co tutaj opisuje, że tak świetnie może funkcjonować, działać, tak naprawdę to już się nie dzieje, to nadal jest w, na poziomie takiej fantazji jeszcze i marzeń. Czyli fachowcy rozszyfrowali, że no nie wszystkiemu tutaj w tej książce można ufać. I trochę mój niepokój budził też taki ogromny technoentuzjazm. Czyli coś, co przypomniało mi się, przed czym ostrzegał profesor Zybertowicz, mówiąc o tym, że technoentuzjastów, którzy idą w kierunku takiego transhumanizmu, połączenia maszyny i człowieka i widzą w tym niesamowitą szansę dla ludzkości, że uważa tych technoentuzjastów za po prostu niebezpiecznych ludzi. Więc no właśnie, mieszane uczucia mam wobec tej książki, natomiast generalnie na pewno jest naprawdę ciekawa. I na pewno też pokazuje przy, tej, przy okazji ten sposób myślenia technoentuzjastów, z którym warto się zapoznać, dlatego że tacy ludzie są wokół nas. Są ludzie, którzy starają się zhakować swój mózg i go udoskonalić przez wszczepianie tam różnych chipów i tak dalej. Jak to się skończy, jakie będą rezultaty, no trudno to jest przewidywalne, ale na pewno jest trendem, który się pojawia i na pewno jest trendem, z którym warto się zapoznać. Czyli generalnie polecam. Warto, szczególnie, że jeszcze są wakacje, jeszcze trwają wakacje i jeszcze można sięgnąć po jakąś dodatkową lekturę. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że to będzie inspirujące.